Ksiądz Dominik, myślę, że zakładając wasze środowisko, powołując do życia, był natchniony absolutnie Duchem Świętym. Ponieważ Chrystus potrzebuje uaktywnienia mężczyzn, zarówno w Kościele, jak i w społeczeństwie. Bo bez tej roli, której zgodnie ze Stwórcą i Zbawcą i zgodnie z naturą, jaką ma mężczyzna, jeżeli nie będzie wypełniał tej roli, no to będziemy przeżywać w różnych środowiskach, poczynając od rodziny, wielki kryzys. I dlatego uaktywnienie waszego środowiska jest nadzieją dla nas wszystkich.
I teraz dzieci, zobaczcie, jak tutaj jesteście w takiej pięknej grupie, tworzycie taki młodziutki kościół Pana Jezusa. Przekażcie znak Pana Jezusa waszemu koledze. Że bardzo mnie kochasz. I że bardzo kochasz moich rodziców. Wiem, że moi rodzice bardzo mnie kochają. Czasami przechodzą przez trudne momenty. Czasami w naszym domu jest. Więc w tej dziesiątce różańca prosimy Maryję, aby włożyła w nasze serce taką miłość do Boga, taką tęsknotę za Nim już tu na ziemi, że rozpocznijmy czyścić.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci.
O Duchu Święty, duszo mej duszy I teraz słuchajcie, jeśli okazuje się, że nie potrafię znaleźć takich trzech chociaż cech, które są wyjątkowe dla mojego syna, to jest to potężny alarm, że ja zupełnie go nie znam. Że nie mam z nim tak naprawdę żadnej relacji. Nie wiem, kto to jest. I nie mam wątpliwości, że Pan wzywa nas przed Jego przyjściem, abyśmy otworzyli się potężnie na moc Ducha Świętego i żeby On zaczął wstrząsająco uzdrawiać naszą relację z naszymi synami i zwracać serca naszych synów ku nam, ich ojcom. Dlatego to spotkanie ojców z synami. I proszę cię, żebyś teraz w chwili ciszy pozwolił Duchowi Świętemu i ty, synu, abyś pozwolił Duchowi Świętemu zjednoczyć wasze serca, Ojca i Syna, razem, teraz, w modlitwie. Niech ci błogosławi Pan i niechaj cię strzeże. Niech Pan rozjaśni nad tobą swoje oblicze. Przyjmij błogosławieństwo Boga Ojca przez moje ojcowskie ręce. Amen. I zrób mu znak krzyża na czole. Pięknie.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Społeczeństwie. To bez palca Bożego i bez pomocy Bożej byłoby niemożliwe, to jest oczywiste. Socjologowie mówią, i to od dawna już, o sierocym społeczeństwie, w którym albo nie ma mężczyzny, albo mężczyzna jest pasywny, ponieważ nie wypełnia tej roli, którą powinien zgodnie z naturą wypełniać. A jeżeli mężczyźni są w kościele, no to na pewno nie są tak aktywni jak wy dzisiaj. Ksiądz proboszcz, doświadczony kapłan, prałat, kiedy tylko przyjechałem tutaj, mówi: księże biskupie, coś niesamowitego. Jak oni aktywnie uczestniczą w modlitwie, jak oni nie oszczędzają głosu, jak oni odmawiają różaniec. Ja nigdy tego nie słyszałem w moim prawie 40-letnim kapłaństwie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
No i takie środowisko jak wasze, sobie pomyślałem, jest odpowiedzią na ten, trzeba było powiedzieć, negatywny znak czasów dzisiejszych, zarówno w społeczeństwie, jak i w Kościele.
Święta.
Wojownicy Maryi, czciciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga.
Czytanie z listu do Hebrajczyków.
Z różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne, o życie wieczne. Zakochani w Maryi i pod jej sztandarem chcemy do Chrystusa iść przez życie całe. W modlitwie nasza moc przeciwko złym duchom, przeciwko szatanowi i jego.
Pachnącą miłością i całkowitym oddaniem.
Że wyglądamy jak taka armia ludzi, armia życia, która broni życia. Nie tylko w tym wymiarze tego marszu stajemy w obronie życia, ale stajemy wtedy, kiedy czynimy to poprzez konkretną pomoc dla kobiet w stanie. Moi drodzy, wiem jedno, że jeżeli Pan Bóg będzie w sercu mężczyzn, to będzie, moi drodzy, ta siła.
Za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Za mną wojownicy Maryi stawiają rozmównicę świętego Józefa.
Adwentu zapraszamy Was, abyście mieli otwarte serca na drugiego człowieka.
Dlaczego rozmównica?
Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić.
Cieszę się, że z wami tutaj jestem. Naprawdę jest to mega budujące dla mnie, także.